Witam wszystkie byki na moim kanale. Dzisiaj zrobię dla Was horoskop na marzec dwa tysiące dwudziestego roku. Wielokrotnie już to powtarzałam, ale powtórzę raz jeszcze. Jest to horoskop ogólny dla wszystkich spod znaku byka, więc nie z każdym będzie on rezonował. Jeśli macie ochotę na czytania prywatne, to, zap- to zapraszam do opisu pod filmem. Tam podaję maila, gdzie można napisać i dowiedzieć się szczegółów. To jest właśnie takie czytane indywidualnie dobrane do Was. Mogę zrobić dla Was horoskop indywidualny lub odpowiedzieć na jakieś pytania, które Was gdzieś tam nurtują. A teraz przejdziemy do samego horoskopu. Jeśli nie rezonuje on z Wami, to może się to zmienić oczywiście, ale też warto sprawdzać ascendent, bo są osoby, którym na przykład tylko ich ascendent rezonuje, a nie sam znak urodzeniowy, także warto to sprawdzać. Dobrze, więc zobaczymy, z jaką energią, drogie byki, będziecie wchodzić w ten miesiąc. Ok, jest jeszcze pewnie jakaś sprawa z poprzedniego miesiąca, która skupia Waszą uwagę. Bo zwróćcie uwagę, Wy jesteście jak ten mężczyzna, widzicie jeden kielich, macie jakiś jeden obrany punkt widzenia i nie potraficie wyjść poza te stereotypy. Nie zauważacie innych możliwości, które Wam się przytrafiają, bo tkwicie w czymś. Nie wiem, być może macie jakiś problem i on wam zajmuje Wam tak bardzo głowę, że nie dostrzegacie czegoś. Może jesteście przywiązani do jakiejś osoby i przez to nie chcecie przyjąć pomocy kogoś albo miłości jakiejś osoby. Często też ta karta o tym mówi. Więc to jest taka energia zadumy, patrzenia na coś, zastanawiania się nad czymś i niedostrzegania okazji, które pojawiają się dookoła. Zobaczymy, o co to może chodzić, na czym Wy tak jesteście skupieni i czego możecie nie zauważyć. Spójrzmy, do czego należy dążyć. Ok. Ósemka buław, do działania. Myślę, że to może chodzić o, o rozmowę z kimś, o jakąś aktywność fizyczną. Może tak jest, że trochę zastaliście się w przeszłości i staliście się tacy melancholijni, bierni i karty tutaj mówią rusz się, działaj, bo ósemka buław też mówi o podejmowaniu po prostu aktywności fizycznej, ćwiczeniu, doskonaleniu formy, ale ona też mówi o kontaktach. Czyli jeśli jakaś sprawa Was męczy, Wy o niej ciągle myślicie i nie możecie jej rozwiązać, to karty tutaj mówią działaj, podejmij działanie, rozmowę, rozwiąż to, po prostu coś trzeba robić. Ta karta też mi często mówi o agresywności kogoś, ale no na pewno nie mówi, karty nie chcą nam powiedzieć dąż do agresji, tylko ożyw się trochę, działaj, rób coś. Czego należy się wystrzegać? I myślę, że zobaczymy tutaj, nad czym wy jesteście tak skupieni. Um, Królowej Mieczy, okej. Królowa Mieczy często mówi o tym, że jest jakaś tajemnica, że ktoś coś przed nami ukrywa. Królowa Mieczy to jest taka osoba, e, która nie pokazuje swoich uczuć. Jest to kobieta intelektualistka, e, która mm, wszystko zachowuje wewnątrz siebie. Ona dużo myśli, na zewnątrz jest oschła. Um, Jeśli chodzi o zawody, jakie może nas symbolizować, to będą wszelkiego rodzaju zawody wykonywane przez kobiety, do których potrzebne jest używanie intelektu. Mogą być takie zawody prawnicze, ale królowa mieczy, księżniczka mieczy świadczy o tym, że coś jest przed nami ukryte. Albo mamy się wystrzegać czego jakieś kobiety na stanowisku, to też może nam o tym mówić, więc jeśli macie jakieś sprawy urzędowe, czy znacie jakąś kobietę na stanowisku, to mogą być sprawy urzędowo-sądowe, to właśnie mówią, tej kobiety się wystrzegaj. Jakaś kobieta w tym mm, miesiącu może stwarzać dla Was jakieś zagrożenie. Ona coś wie, ma jakąś wiedzę, z którą się z Wami nie dzieli. Więc właśnie e, tutaj karty pokazują działanie. Więc nie skupiajcie się na jednej rzeczy, działajcie i może wtedy odkryjecie tą tajemnicę, coś wyjaśnicie. E, Co jest nieuniknione w tym miesiącu? Giermek mieczy, podejmowanie aktywności, działanie, rozpoczynanie czegoś od nowa. Giermki to są młode osoby aktywne. Więc tutaj rozpoczynanie nowych przedsięwzięć, poczynianie nowych kroków, to jest nieuniknione. Czyli karty nam tutaj po raz kolejny wskazują, musimy poczynić jakieś kroki, żeby coś zmienić, żeby wyjść z tej tutaj melancholii, z tego punktu zawieszenia, bo ta czwórka kielichów jest pewnym punktem zawieszenia. Musicie coś robić, działać, żeby dojść do jakiejś wiedzy, bo jakaś wiedza jest Wam tu potrzebna. A giermki mieczy mówią, że nieuniknione jest właśnie rozpoczynanie tych działań. To są początki każdych przedsięwzięć, projektów. Bo tak jak mówiłam, giermki to są młode osoby aktywne, ale osoby, które przebywają wśród ludzi, więc Wy musicie wychodzić do ludzi i musicie mieć kontakt z ludźmi, bo być może dowiecie się czegoś jeden przez drugiego, też może tak być. Spójrzmy teraz, jakie najważniejsze wydarzenia będą Was czekać w pierwszej połowie marca. Mamy tutaj ósemkę kielichów. To jest odchodzenie od jakichś schematów. Wy porzucacie stary tok działania i to bardzo dobrze. Być może porzucacie coś, co tutaj Wam sen spędzało z powiek, tą bierność, ten brak aktywności. Porzucacie to i idziecie do przodu. Obieracie zupełnie nowy kierunek działania. Zostawiacie to, co było złe, to, co wpływało na Was negatywnie, to, co Was nurtowało i idziecie odkrywać nowe horyzonty, więc bardzo dobrze. Dalej mamy sąd. To jest być może faktycznie niektórzy z Was mają jakieś sprawy w urzędach, ale to tak bardziej w sądach. Może jakieś rozwody albo nie wiem, jakieś spadki czy cokolwiek takiego. I tutaj jest rozwiązywanie tych spraw. Odchodzimy od tego, co było. Być może to jest tak, że na przykład byliście pokłóceni z kimś z rodziny i teraz tutaj mamy, mówimy odchodzenie, zaczynamy coś od nowa, tutaj jest działanie, godzimy się, tak? Więc teraz musicie się zastanowić, czy jakieś sprawy sądowe macie, bo jeśli tak, to tutaj jakiś bieg wydarzeń się zmienia i coś jest wyjaśnione, ale to są sprawy sądowe związane z rodziną.
Bo tutaj sąd mówi o sprawach związanych z rodziną. Może to być związane na przykład z tym, że pracujecie z rodziną i e, będziecie chcieli e, zmienić pracę, zacząć już pracować tutaj na własną rękę. E, więc tutaj jakieś zmiany, wyjaśnianie czegoś z rodziną. Ok. Druga połowa miesiąca. Tutaj mamy taką kartę głupca. Ona też się pojawiła w horoskopie na marzec dla barana. To jest taki czas bardzo, bym powiedziała, luzacki, gdzie podejmujemy spontaniczną aktywność. Może to jest związane z giermkiem mieczy, że musicie się trochę poczuć jak młode osoby i działać w ten sam sposób. To jest nieuniknione. Więc tutaj będziemy się bawić, jakieś krótkie podróże, takie w celach typowo rekreacyjnych podejmować. Będziemy otwarci na nowe znajomości, tak mówię, nie będziemy się bali tych nowości. Więc tutaj bardzo fajna karta, taka karta działania, beztroski. Poczujemy się trochę jak takie, że tak powiem, głupiutkie dzieci. I zaraz zobaczymy, jaka jest tutaj druga karta, bo ta karta może przestrzegać przed lekkomyślnością i pochopnymi działaniami. Ale tutaj jest król kielichów. Wy możecie liczyć na pomoc, nie wiem, ojca, jakiejś osoby z rodziny albo bardzo dobrego przyjaciela. E, tutaj dużą energię macie taką związaną z rodziną. Więc być może tutaj będą rozmowy, otrzymacie jakieś wsparcie, jakąś pomoc. Będziecie mieli taki czas, że trochę się wyszalejecie. Może porobicie coś pochopnie, ale karty tutaj pokazują, że Wy możecie liczyć na wsparcie, nie musicie się niczego obawiać. Macie gdzieś osobę, mm, która jest gotowa Wam służyć radą. Więc nawet jeśli tutaj jakieś sprawy sądowe by szły nie po Waszej myśli, tutaj powiedzmy jakieś lekkomyślne działanie podejmiecie, to macie jakąś osobę w otoczeniu, która jest dla Was wsparciem, która będzie służyć radą. Ale król kielichów też może mówić o tym, że tutaj powiedzmy szalejemy, szumimy, bawimy się, ale my mamy do kogoś uczucia i król kielichów to jest osoba, która się komuś przygląda, ale te uczucia ukrywa. Więc o tym też karty mówią. E, więc tak w podsumowaniu karty mówią, że odejdziecie od czegoś, na czym skupiacie bardzo uwagę, przez co nie zauważacie czegoś innego. Będziecie podejmować działania, bo te działania są tutaj nieuniknione. Karty przestrzegają, czego unikać, albo jakieś kobiety na stanowisku i wtedy to będzie związane z tą prawą sądową, jeśli takie oczywiście macie, albo jakaś tajemnica, coś jest przed Wami ukryte i przez to Wy możecie mieć zły pogląd na jakąś sprawę. E, tutaj karty mówią także o takiej aktywności spontanicznej, działaniu, beztrosce i osobie w otoczeniu, która nas wspiera, zawsze służy radą, na którą możemy liczyć. Więc to by było w tym horoskopie na marzec dla byków wszystko. Jeśli filmik się podobał, to proszę o subskrypcję, łapki w górę i dziękuję za oglądanie.